Eventually.
Półkę dostał. Na długie jest.
Odsuń się, odsuń się, odsuń się. Wow, sorry.
<laughs> I head jeszcze, kurwa, w łeb mi trafiłem.
Aj, ziom uważaj, możesz tam mieć. Aj, dobra, idzie do ciebie szafa z prawej będzie, z prawej szedł tutaj. No. Dobrze, patrz jakie...
No wiem, że on jest słaby. Nawet mnie nie trafi.
Patrz jakie ci info dałem, widzisz jakie ci info dałem?
Świetnie, daj.
Mm, pochwal mnie.
Ale nie będzie lania.
<laughs> Nie będzie. <laughs> Ciota. Nie ma go.
No to nie. Jest w opisie, w opisie przez tą szybę do mnie strzela.
Gdzie ty jesteś? Już idziemy, czekaj.
Prawo, teraz moją prawą będzie chyba. No. Ma jeden H P! Poszedł do was, lejcie go.
Pomóż mu, pomóż mu.
Waszym lewym wejściem poszedł. No jeden H P ma!
Brawo.
Jaki K S?
Szafa, ty same K S robisz.
Jak? K S? No na pewno.
Tak, moje dwa K S-y tu na schodach i tego co ci wychodzi, bo ja go przez ten waliłem.
Ty, ty, ty jakiś ćpani też, stary.
Ej, frapsujesz to? Ej, Otanek, powiedz mi, że frapsujesz. I to dobrze. Ale zdupiłem schody, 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 ciota. Próbuję schody. Nie, szafa, najda z, przez górę, najdź przez górę. Ej, D, y, nie.
Leci?
Dobra, już o to nie trzeba. Ej, dobra, teraz możesz. Ładnie, no o to chodzi, panowie, to jest zgranie. Ej, y, resp.
Biały czy...
Ej, ziom, wyskocz ty na niego tam.
Nasz res czy?
Ich, ej, dobra. Ej, ziom, zrób tak, że idź na czołg i spróbuj przez szybkę. Ładnie. Ej, macie długą. Szafa długa, patrz, szafa, Otanek, Jaka pania. Ej, ja ci...
Ej, on jest Kotira.
Ej, nie, nie próbuj, nie próbuj.
Idę, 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 idę.
Ziom, ziom, dawaj go.
Ale dostał już ode mnie, jest biały.
On jest w bunkrze, jeden H P, pomóżcie mi.
Pomóżcie ziomowi, pomóżcie ziomowi. Ziomowi szybko.
Idę, idę, idę. Gdzie?
On ma osiem, ej. Nie wychylaj się, nie wychylaj się, nie wychylaj.
Będą się później śmiać na YouTube debila.
O.
Co za debil.
Ja pójdę.
Ej, zostawcie mi kile. Zostawcie mi kile, proszę was. Ja coś chcę.
Weź go od plecy, plecy.
Ja, ja chcę jeszcze.
Na czołgu był, strzela do mnie.
Kurwa, to C W jest piękne.
To jest free win. A to jest free win, stary.
Na razie, ej, nie, ty się lepiej nie ciesz, co?
To. Nie umiem ubić zawsze dwóch typa, jak tam próbuję to. Ej, plecy macie. Wziąłem z prawej, z prawej. No.
Z prawej ziom. Ale z prawej, że z parkingu.
Na długiej, długa, długa, długa. Poszedł do tego, do ofisa poszedł.
O, ej, plecy robi, plecy macie, Michał, plecy macie. Na lewo, na lewo, Michał, na lewo.
Lewo, Mitchell. Dobrze, ładnie, pany.
Ładnie.
Ej, wyjdźcie, on jest za skrzynką.
Ej, pomóż mu, Michał, pomóż.
Idę, idę,
Za skrzynką uważaj.
Po lewej, lewo skrzynka.
idę.
Dawaj Timbasza, dawaj Timbasza.
Daj Timbasza.
Wyskakuj, raszuj go, raszuj go, raszuj go, raszuj go, do niego przecież.
O!
Chłopie, mówię ci, że masz raszować.
Bo tam jest.
To raszuj. Słuchaj mnie, naprawdę, ja ci do...
Ładnie.
ja zawsze dobrze radzę. Czekajcie. I plecy macie. Patrz. Mówiłem, że plecy macie.
Jest.
No.
Ładnie.
Oj!
Jakie C W. Tylko ja tak dla mnie.
Bo jesteś ciotą.
No, ty lamusie.
Jacy oni są słabi.
E, gdzie oni są?
Tutaj, pod tym.
Ja pójdę na klatkę od drugiej strony, ej, przyśpilcie ich tam.
Klatka. Dawaj, mam go tutaj. Dobra.
Idę, idę.
Ej, jeden...
Jakie...
Lej go, ziomal!
Ja go zleję. Ha, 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 ha.
Kurwa, musiałem paść na sam koniec.
Jaka paruwa.
Jakie C W, nie mogę.
<laughs>
Piękne. Prawie Teambash, chłopie, jednego mi zabrakło do Teambashu.
Świetnie. Jesteśmy z siebie zadowoleni.
Ja zdupiłem.
Przez siusiaka.
Ej, ziom, masz dwóch, masz dwóch nawet. Popisz się swoim skillem.
No, na plecy.
Plecy. Długa.
Czekajcie na nich, nie raszuj, nie raszuj, niech wyjdzie sam. Pod skrzynkę miałeś wejść. Pod skrzynkę wejść, pod skrzynkę.
Przecież mówiliśmy to wcześniej. Ale wygraliśmy.
Dobra, do...
Musiał sfarcić. Kurwa, musiał sfarcić.
Musiał, nie?
No, musiał.
Pięć.